Safari nurkowe na Paradise Sport było dla nas zaskoczeniem praktycznie pod każdym względem. Olbrzymi katamaran z luksusowo wyposażonymi kabinami w niczym nie przypominał łodzi znanych nam z dotychczasowych wypraw nurkowych. Organizacja nurkowań także była dla nas miłą niespodzianką. Na Paradise Sport funkcjonował tzw. open deck. W wyznaczonych przedziałach czasowych każdy mógł zanurkować kiedy chciał i ile razy chciał. Dzięki temu najwięksi fanatycy nurkowania mogli zejść pod wodę nawet 6 razy. Ale największym zaskoczeniem było to, że po kilku nurkowaniach z rzędu cały czas były powody, żeby po raz kolejny zanurzyć się w tym samym miejscu. Na Catty's Corner w sumie zanurkowałem 4 razy. Myślę, że to przynajmniej o 2 razy za mało. Biorąc pod uwagę niewiarygodną liczbę stworzeń zamieszkujących ten kawałek podwodnej plaży i trwający od kilku do kilkunastu minut czas sesji fotograficznej każdego z nich, nie trudno zrozumieć, dlaczego podwodni fotografowie nie mogli doczekać się kolejnego nurkowania. Kolejny dzień zapowiada się równie ciekawie. Główną atrakcją będzie nurkowanie z Nautilusem. Łodzikowce to głowonogi, czyli bliscy krewni ośmiornic mątwi i kalmarów. Pojawiły się na Ziemi 500 milionów lat temu. Znanych jest około 2500 kopalnych gatunków łodzikowców. Do naszych czasów dotrwały jedynie łodziki, określane mianem żywej skamieniałości. Łodziki występują głównie w Oceanie Indyjskim i Spokojnym na głębokości od 500 do 700 metrów. Muszla zwinięta jest w jednej płaszczyźnie. Wewnątrz podzielona jest na wiele komór. Łodzik żyje w ostatniej, największej komorze. Potrafi wypełniać te komory gazem lub płynem. W ten sposób steruje swoją pływalnością. Dzięki takiej budowie co noc pokonuje długą drogę z morskich głębin ku powierzchni, gdzie żywi się drobnymi skorupiakami. Przed nastaniem świtu powraca w otchłań, gdzie nie grożą mu żyjące na powierzchni drapieżniki.